Witam wszystkich Państwa serdecznie spod znaku Zodiaku Ryby na czytaniu tygodniowym od 1 września do 8 września. Zobaczmy, jakie energie się dla Was tutaj szykują na ten tydzień. A w międzyczasie chciałam Wam wszystkim podziękować, że jesteście, że subskrybujecie. Dziękuję Wam za wszystkie polubienia. Jak również chciałabym Was serdecznie zaprosić do czytań prywatnych. Link do kontaktu ze mną znajdziecie w opisie tego czytania. Także moi drodzy, pozdrawiam Was serdecznie. Witam też moich nowych subskrybentów przede wszystkim. Dziękuję za zaufanie, za to, że subskrybujecie. Dobrze, przejdźmy do czytania. Rybki, co u Was? Co u Was w tym tygodniu? Ryby w tym tygodniu. Ryby. Dla ryb. Co tu się szykuje? Rybki. I jeszcze karta dodatkowa. Moi drodzy, dla Was ten tydzień zaczyna się od dziesiątki mieczy, która mówi, że jakiś bolesny etap u Was się zakańcza. Analizując karty pod względem finansowym, mogło to by być zakończenie właśnie jakiegoś bolesnego etapu, który Wam już nie służył finansowo, jakichś ciężkich, trudnych chwil, ale też jest możliwa strata. Aczkolwiek ogólnie mówiąc, jest tutaj na początku tygodnia już właśnie uwolnienie od przeciążenia. Coś dobiega końcowi. To już jest jakby koniec. Poddajecie się z tym, macie dość i zakończacie pewne sprawy. Może co niektórzy nawet powiedzą sobie, że mam dość i rzucam tą pracę <laughs> i szukam czegoś innego, tak? Także jak najbardziej się tu pokazuje to. Bo zaraz po tym, kiedy Wy już powiecie, że kończycie i w końcu podejmujecie decyzję z zakończenia tego, co Wam nie służy, przychodzi do Was właśnie sukces i jasność dążenia w postaci tego słoneczka naszego tarotowego. Czyli po takim kryzysie przychodzi przełom i pozytywna ekspozycja, tak?
W postaci zmiany losu, bo tu się zacznie dla Was nowy cykl, moi drodzy. Dzięki temu, że właśnie coś zakończycie, to zaczynacie nowy cykl, bo będzie warto działać, słuchajcie, będzie warto działać, ponieważ pojawi się okazja dla Was w połowie tygodnia, tak? Więc to jest czas ruchu, słuchajcie, ruszenia spraw do przodu. Jeśli coś Was blokowało i dobijało, to tutaj jest w połowie tygodnia już ruch i zmiana. I ta zmiana jest z przeznaczenia, karmicznie tutaj się to pokazuje, że było Wam tutaj coś pisane, ta zmiana. Także nie przejmujcie się, cokolwiek Was tutaj dobijało, to to się kończy i przychodzi słońce. Jeżeli macie do czynienia z jakimiś sprawami, przepraszam, prawnymi, czy też może jakieś kontrakty, czy coś się działo prawnego, to tutaj przychodzi dla Was sprawiedliwość. Być może będziecie musieli bronić swoich racji co do pewnych rzeczy, ale ta sprawiedliwość, ona też mówi o równowadze, tak? Także finanse wymagają u Was uczciwości i precyzyjnych ustaleń. Więc jeśli coś było nie tak, to odczuwam wrażenie, że ktoś mógł Wam tutaj sprawiać, być może szef, bo w tle jest cesarz, więc może szef, szefowa sprawiali Wam bardzo dużo trudności i ciężkości, to Wy, może co niektórzy przejdą nawet przez drogę sądową i prawnie, karmicznie to miało, w sensie nie prawnie, tylko karmicznie miało to być prawnie rozwiązane, że sprawiedliwości musi stać się zadość, żeby właśnie była uczciwa. Ktoś mógł nieuczciwie działać, ale wy to wygrywacie. Będziecie musieli mimo wszystko jednak trochę bronić swojej pozycji i walczyć o swoje, ale dzięki waszej determinacji i tego, co zbudowaliście, ochronicie to wszystko, tak? To, co zbudowaliście, wy ochronicie dzięki waszej determinacji. Bo to, o czym nie wiecie, to w tle jest głupiec, który mówi o nowym początku finansowym. Czyli ten nowy początek finansowy jest jak najbardziej dla Was dostępny, aczkolwiek wymaga on zaufania i odwagi. Możecie nie dostrzegać jeszcze jakiejś szansy, bo patrzycie przez pryzmat przeszłości, tego, że było ciężko. Być może jeśli będą tu sprawy sądowe jakieś, to się obawiacie właśnie i patrzycie przez pryzmat przeszłości, że pewnie mi i tak nic nie wyjdzie z tego, że będzie na moją niekorzyść, a tu niespodzianka od losu, zaskoczenie, zmiana, właśnie słońce, szczęście, te sprawy idą na waszą korzyść.
Chodzi tutaj o to, żebyście też pokochali sami siebie. Te ciężkie doświadczenia miały być po to, żebyście nauczyli się walczyć o siebie, bronić siebie, żeby pokochać siebie, tak? Żeby nie pozwolić sobie wchodzić na głowę. Jeśli spojrzymy na ten rozkład z punktu relacyjnego, miłości, uczuć, ogólnie relacji międzyludzkich, to na początku tygodnia pokazuje się zakończenie jakiejś relacji, zakończenie może jakiegoś bolesnego etapu emocjonalnego, po to, aby mogło się odrodzić coś nowego, tak? I zaraz po tym odrodzeniu, na samym początku tygodnia przychodzi do Was szczerość, wzajemność relacyjna, Wasza relacja może rozkwitnąć, może co niektórzy zostawią jakiegoś cesarza, <laughs> faceta, który był może despotą, który Was dobijał totalnie i może niektórzy zostawiacie to po to, żeby poczuć dosłownie na następny dzień ulgę, moi drodzy. To tak, jakbyście ściągnęli największy ciężar i ból świata z siebie dosłownie w przeciągu paru chwil. I to jest taki przełom u Was, jeśli chodzi o emocje i myśli, w ogóle uczucia. Także tutaj jest możliwość właśnie odrodzenia siebie pod każdym względem, odrodzenia szczęście, radość i pomyślność. Jeśli tutaj miałby być ktoś nowy, a to, o czym nie wiecie, to jest coś nowego, jest nowy początek, może ktoś nowy do Was przyjdzie też, tak? Więc tutaj jest pokazane w ogóle też zrządzenie z losu na to coś nowego, co do Was idzie. Jeśli to jest stała, długo, jakaś terminowa relacja, no to pokazane jest, że ciężkie chwile za Wami i będzie zwrot akcji, tak? Dla singli to może być spotkanie kogoś nowego, dla stałych relacji to może być zmiana dynamiki relacji, ogólnie energia jakiejś relacji się przeobraża. Następuje równowaga oparta na uczciwości, być może jakaś decyzja zapada, być może jakaś relacja wymaga jasnych zasad, jak i wzajemnego szacunku, tak? Więc będziecie po prostu dochodzili do tego wniosku w tym tygodniu. Siódemka buław na koniec tygodnia, ona może nam wskazywać na to, że jeszcze będziecie się wzbraniali, będziecie chcieli stawiać granice, będziecie walczyć o granice własne, osobiste jak najbardziej, bo ta karta dodatkowa, która mówi o miłości, o pokochaniu siebie, o potraktowaniu swojego wewnętrznego dziecka z miłością, bo na tym życie polega tak naprawdę. Nie szukajcie miłości na zewnątrz, tylko miłość jest w was. To jest też coś, co ta karta próbuje tutaj wam przekazać, tak? Co wynika z tej karty, że cała miłość tkwi w nas, tak? My sami jesteśmy pełnią miłości. My nie potrzebujemy drugiej osoby, żeby czuć miłość tak naprawdę. Miłość jest w nas. My jesteśmy miłością. I to jest też coś, co powinniście zrozumieć. To wam da nowe spojrzenie na świat, nowy początek, nowy start, ok?
No, czyli tak tutaj się prezentuje to w relacjach. To, o czym nie wiecie, tak jak już mówiłam, to może być nowa miłość, co dla niektórych, a dla innych to może być impuls na odświeżenie, na coś nowego. Zalecane jest też trochę tej otwartości, lekkości i spontaniczności, które mogłyby właśnie odnowić relacje i przynieść tą zaskakującą bliskość. Pod względem zdrowotnym na początku tygodnia może się pokazać wyczerpanie, jakiś kryzys fizyczny lub emocjonalny. Wasze ciało po prostu domaga się odpoczynku i zakończenia tego przeciążenia. To zakończenie następuje w ogóle na początku tygodnia, bo słońce tutaj pokazuje nam regenerację, witalność, która po prostu pozwoli Wam powrócić do sił dzięki zwykłym, prostym, takim naturalnym metodom. W połowie tygodnia może być tu jakaś zmiana zdrowia. Zwróciłabym uwagę na system trawienny, na układ pokarmowy, więc może jakieś rewolucje żołądkowe, więc uważajcie, uważajcie tutaj na to. Tu się coś takiego może dziać, małe zmiany, lekkie, coś tu się może dziać takiego. Ale ogólnie też na co jeszcze bym zwróciła uwagę, to na równowagę hormonalną i też na różne decyzje terapeutyczne, które mogą zapaść w tym tygodniu, tak? Bo wasze ciało może potrzebować precyzyjnego podejścia, więc jeśli coś tu się będzie działo, no to trzeba będzie wyskoczyć do lekarza i się tu dopytać, sprecyzować, co się dokładnie dzieje. Bo właśnie może tutaj się pokazać, że na koniec tygodnia będziecie jednak walczyć o zdrowie, tak? Aczkolwiek wasza ta siła wewnętrzna będzie was wspierała w procesie uzdrawiania. Dobrze. Moje drogie rybki, pozdrawiam Was serdecznie. Mam nadzieję, że to czytanie z Wami rezonowało. Jeśli nie, to zapraszam na czytania prywatne. A jeśli nie, no to do usłyszenia w przyszłym tygodniu. Życzę Wam udanego tygodnia. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.